Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w kolejnym odcinku w świecie LEGO The Hobbit Ścieżkami Śródziemia. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję, która się zwała Serdeczne Powitanie. Ona jest bodajże tutaj, tak? To było tu. Boże, wróć! Bilbo Baggins. Kuźwa, mylę sobie klawisze. Wybaczcie, ale wczułam się w tą muzykę, bo podoba mi się. Tak, serdeczne powitanie ostatnio robiliśmy. W dzisiejszym odcinku natomiast czeka nas misja. I zaraz, to? Nie, na progu to nie to. I wróć wcześniej troszeczkę. Tylko teraz tak, Ben szuka misji, także troszeczkę to może zająć. Bo szukam teraz misji poszukiwanie dowodu. Ale czy ja tego nie mogę zrobić w taki sposób? Tak. Właśnie, poszukiwanie dowodu. Gra swobodna. I teraz mam tak, tutaj dobra, sporo rzeczy do znalezienia. Graj i nie wiem, kogo weźmiemy. A mogę na przykład ciebie wziąć, byle kogo weźmie. Dobra, okej, rozpoczynajmy więc grę. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku właściwie robiliśmy sobie... Nie, w poprzednim odcinku roznosiliśmy pierdoły wszystkie, które mieliśmy. Pomiń. No i gramy. Już mamy mistrza włamań, to git. Ponieważ mam ten cały mnożnik. Dobra, pierwszy, kto mi się tu przyda, no to niech będzie Saruman. Saruman. Co ty tu? Pierwsza rzecz. <gasps> Co się dzieje? On jest niewidzialny w tym hełmie. Jezu! Jakie to jest normalnie dziwne. Ty, ale Saruman... Znaczy Boże, ty naprawdę weź to zdejmij, bo ja się boję. Nie wiem, weź chociażby to. Jezu, to było straszne. Dobra, idziemy stąd. Weźmy tego, Boże, Sarumana, czemu Sarumana? To jest przecież ten, Voldemort. Weźmiemy sobie Voldemorta. I Saruman, weź na przykład w to strzel. Będzie coś z tego? Jajco będzie z tego. Hopsa! Hopsa! Czas stąd iść. Saruman. Nie, Saruman, ty skacz, teraz Voldemort. Jaki Voldemort? Jaki Voldemort? Co ja powiedziałem właśnie? Przecież to w ogóle... Jaki Voldemort? Sauron. Ja chyba wcześniej też powiedziałem Voldemort. Boże! Co mi się z głową dzieje?
Skakaj, Saruman. Chociaż w tej czapce tej kury to ciężko będzie stwierdzić, że to jest Saruman. Teraz bym chciał jakiegoś łucznika. Łucznik, łucznik, łucznik. Legolas. Dobra. Tutaj i tutaj. Hopsa. Zmień kierunek. Hopsa. I jest puszeczka. Ok. To możemy sobie pominąć już. Uderz w to. Ok. Aha. Tylko teraz tak, ty skacz tutaj, a przyda nam się właśnie... No, Saruman. Boże, jak normalnie tempota, szare komórki nie istnieją u mnie. Dobra, Legolas, chodź, idziemy stąd. Idziemy stąd, bo Ben jest głupi. Aha, tu muszę strzelić w to, no tak. No, uderz. Czyli czekajcie, co tu musieliśmy zdobyć, bo nie pamiętam w sumie. Tu chyba były dwie puszki w tym fragmencie, a my zdobyliśmy dwie w sumie. Dobra, to zrobimy tak, wyjść do Śródziemia. Zapisz i wyjdź. Tak, teraz w tym momencie... Nie! Nie! Ben! Co ty robisz, człowieku? Dobra, zobaczmy, co za rzecz w ogóle była. Upiorny hełm. Przecież ja znalazłem tylko jedną puszkę. No tak, ten hełm sobie pomyliłem z tym, że to jest przecież... Zapomniałem, że na początku nie zdobyłem puszki, tylko zdobyłem hełm. No, cóż, głupota jest duża u mnie. Poszukiwanie dowodu, gra swobodna. No właśnie, w rumowisku mam jeszcze jedną puszkę do zdobycia. O Boże święty. Nie muszę to powtórzyć teraz, no cóż. Boże, już mistrz włamań. To wszystko te odżywki. No cóż, no głupota głupotą, no trzeba to powtórzyć, no nie mam wyjścia. Jak się jest głupim, to się teraz dostaje za swoje. Skacz, ale teraz tak, potrzebuję na przykład Gandalf. Opsa. O dziwo przeżyłem. Nie, teraz nie, ty tutaj mi podskoczysz, wojowniku, warriorfie. Bo musiałem właśnie Gandalfem to zrobić. Jak to, kto to w ogóle jest, ten typek tutaj? Jak ty się nazywasz? Elf, ale to jest wartownik. Myślałem, że on ma jakieś imię, ale jednak nie miał imienia. To jest zwykły elf wartownik. Gandalf, denerwujesz mnie. Strzel w to! No i gitara. Tylko teraz tak czy siak to potrzebujemy Radagasta. Jezus Maria, Ben! Ja się denerwuję na siebie bardziej niż wy sobie to możecie wyobrażać. Jeszcze Radagasta już miałem.
Łyknę się. No leć mi stąd, ty pawianie. Dobra, ale zanim tam pójdziemy, tutaj mogę wejść. Co to jest? Dobra, i teraz potrzebujemy kogo? Tu potrzebujemy ciebie. Co to będzie? Rzecz. 2 na 4. Jakieś takie petardy. Nie mam pojęcia, co to było. W każdym razie puszkę mamy na górze gdzieś. Jeszcze wyżej. No dobra, no to lecimy po tą puszkę. Lecim, lecim. Hopsa, hopsa i hopsa. Dobra, puszka pokazuje mi, że jest gdzieś tam. I kogo ja tu potrzebuję? No niestety nie mam takiej postaci. Dwalina potrzebujemy. Na przykład. Aha, ale jeszcze muszę przecież znaleźć części. No właśnie, żeby to tutaj ułożyć. No, i teraz Dwalin możesz dać siebie wszystko. Okej, i jest puszeczka. No i najsik, ładnie, spoko. No ale teraz jeszcze, żeby stało się zadość, to musimy to niestety rozwalić. No i dopiero teraz rozpoczynamy drugi etap. I dobra, z tyłu nic nie ma. Już pierwsza rzecz, którą chciałem sprawdzić, ale już tutaj jedną rzecz widzę. A mianowicie... O właśnie, schemat. No co jest z tobą, ty kretynie? Nie wiem, czy to ci przeszkadzało? Jak tak, to znaczy, że jesteś naprawdę upośledzony. No i serio, jesteś upośledzony. <laughs> Przykro mi to stwierdzać. Schemat jest. Daj mi kogoś, kto ma światło. Tutaj z tego co wiem, to puszkę zdobyłem. Tutaj po lewej stronie teraz. Tak, tutaj puszkę zdobyłem. Jak to się otwierało się? Zaraz. Wróć. Podskocz mi tutaj. Aha, tu się, no. Tu się właśnie... Tak się właśnie drzwi otwierało. Znaczy to przejście. A tam dalej po lewej stronie była puszka, z tego co pamiętam. Ja już ją zdobyłem, także olać to. I teraz tak, tu chyba wszystko mogę ominąć sobie. Ponieważ z tego co pamiętam, tutaj też zdobyłem sporo puszek. Albo nie, jednej rzeczy nie mogę ominąć. No w sumie to mogę ominąć akurat. To bodajże też zrobiłem. To idziemy stąd. Jednej rzeczy nie mogę ominąć, a mianowicie było to coś związanego z tym, że potrzebowałem... O właśnie, tam. Tam jest chyba rzecz, którą mogę sobie zdobyć. To potrzebujemy tutaj właśnie ciebie. Co to będzie za rzecz? Jakiś łuk. No i pięknie. Dobra, to mamy łuk. Dobra, grajmy tym Sauronem na razie. Tam puszkę zdobyłem. No to wchodzimy tędy.
Dobra, i tu widzę dwa znaczniki aż, jeżeli chodzi o puszki. Ile mamy rzeczy? Mamy 3 rzeczy. Czy jeszcze 4 puszki i jedna rzecz. Spoko, Maroko. Ty Zara, a coś tam mi pokazuje. No właśnie. Coś tu było. Z tyłu. Aż tego nie spodziewałem, ale no... Boże... Baggins! Denerwujesz mnie, ale dobra, mamy puszkę. Czy jeszcze tylko 3 puszki i jedna rzecz. To rozwalmy, ale tu nic z tego nie ma. To jak rozwalę, to pewnie nic też z tego nie będzie. Pusto tutaj. To, a to zaraz, zaraz, un momento. Czyli tak, tu za bardzo niczego nie będę miał do znalezienia. Wydaje mi się, że jak przejdę tam... No nie tu! No co za idiota! Raz. I due. No. I tam będą te dwie puszki, tak? Bo potrzebujemy jeszcze ile? 3 puszek i jedną rzecz, tak? Z tego co pamiętam. Tak, 3 puszki, jedna rzecz, okej. Jestem też bardzo ciekaw, co to będzie za schemat, który sobie zdobyłem. No i dobra, i to... Tu, okej, tu będzie ten motyw z tymi nietoperzami. Ale dalej tutaj nie mam żadnej rzeczy do znalezienia, słuchajcie. Dobra, zmieńmy się. Na przykład weźmy Gandalfa. Okej, poczekajmy chwilę. Dobra. I teraz tego co wiem, to trzeba powtórzyć kombinację. O kurde, jak ja se z tym dam radę? No jak se z tym dam radę? To było takie ciężkie. Otwieraj. Aha, jeszcze raz trzeba powtórzyć kombinację, no tak. Dobra. To najpierw ciebie. Potem ciebie. Potem ciebie. O Boże, nie! Przecież to było to na dole potem. Teraz się za bardzo pospieszyłem. To już chyba wiem dlaczego te zagadki są aż tak proste, bo jak ktoś jest taki pewien siebie, to potem popełnia błędy. No i ta ostatnia na górze. I teraz brama nam się powinna otworzyć. <clears throat> Mogę się na przykład zmienić? Nie mogę, no. Cholera jasna, w ogóle nie mogę się zmienić w tego, w Króla Goblinów. Mnie to trochę denerwuje. Żadnej misji prawie nim grać nie mogę.
Dobra, idziemy w poszukiwaniu dowodu. Tu jest pierwsza rzecz, którą możemy... Znaczy kolejna już w sumie rzecz, którą możemy sobie zdobyć. A wy się w sumie we dwójkę, takie same postacie, ale możecie się połączyć. Co jest z wami? No i L, okej. I puszka. Dobra, rozłączcie się, bo trochę pedalsko wygląda. Czyli co? Aha, jedna rzecz i jedna i dwie puszki, okej. <clears throat> Jedna puszka gdzieś tam na górze, cholera, świeci nawet. Dobra, ale pierwsza rzecz, którą to widzę, to coś z łukiem związanego. Mam jakiegoś łucznika ja? Nie mam, ale mam przecież, słuchajcie, jakiś łuk tutaj. Dobra, nie wybierając żadnego łucznika, to wezmę sobie jakiś łuk. Na przykład z Sauronem weźmy ten łuk. O, i teraz dostanę liny, dzięki którym będę mógł się dostać po puszkę. Tak? No tak. I to jest już dziewiąta puszka. Aha, i teraz potrzebuję elfa jakiegoś. A to na przykład wartownik da radę? Dał radę, okej. Myślałem, że ten wartownik nie da rady, ale dał radę, okej, spoko. Hopsa, bujaj się, bujaj. Jeszcze raz, dobra. No i teraz po tą puszkę wystarczy podskoczyć. Jest dziewiąta puszeczka na naszym koncie. Teraz postaram się rozwalić te wszystkie rzeczy, bo szukam cały czas jednej rzeczy jeszcze. A na przykład jestem bardzo ciekaw tego, czy na przykład mogę sobie to... Nie mogę. Jakbym mógł, to przecież bym już to dawno zrobił. Okej, tu jest coś do ułożenia. Drabina. Najpierw wejdę sobie na tą drabinkę, nacisnę tutaj. I teraz... Nie wiem, Gandalf? No jak będzie Gandalf. Okej, drugie z drugiej strony trzeba jeszcze zrobić i możemy przejść dalej. To jest dopiero drugi etap, więc spokojnie. Na trzecim powinna być jeszcze jedna puszka, jedna rzecz do znalezienia, bo tego nam tylko brakuje. Okej. Drugie. I jeszcze to na górze tylko. No i pięknie. Możemy sobie iść dalej. No niezachęcające, powiem szczerze. Wydupcać, wydupcać, wredne wrony. Nie no, żartuję, to są nietoperze.
Okidoki. No to mamy, słuchajcie, teraz problem pewien. Ponieważ, no mamy jedną puszkę, okej. Jedna puszka jest pokazana. Aczkolwiek brakuje mi nadal tej rzeczy jednej. No idź, idź. <clears throat> Tutaj trzeba będzie hopsa wykonać. No Jezu, <laughs> jeszcze nie trafiłem. Dobra, to jedna puszka jest... Gdzie ona będzie? Gdzieś na dole pewnie. No nie, za wcześnie. Idź. Pasio won mi stąd. Dobra. Tu nic nie ma, tak? Nie, tu nic nie ma. No to strzelmy w tą kłódkę. Na, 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 na. Tępy Gollum. <laughs> No dobra. Dobra, lecimy tutaj. Tu jest jeszcze... Czekaj, ta ciebie potrzebuję. To będzie 10. puszka już. No tylko niestety. Wciąż brakuje mi rzeczy. Tak, bo to jest już 10. puszka i jeszcze one item do znalezienia. Cóż, szukamy dalej. <clears throat> Czemu ty się zmieniłeś w ogóle? Nie kazałem mu się zmienić, ale cóż. Nie, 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 dajcie mi tego. Nie, no co żeś ty zrobił? Wow! Ktoś mi pomoże? Nikt mi nie pomoże. Sauron jest samowystarczalną się wesołą, samospełniającą się wesołą jednostką. <clears throat> No dobra, schodzimy niżej. Najwyżej będę powtarzał tę misję, jeżeli nie znajdę tej jednej rzeczy. No i czego się dla was nie robi. <laughs> Dobra, tu już mogę iść na spokojnie. Ty, no ale nie widzę nic, cholera jasna, bo to jest chyba koniec misji już. No, typowo to będzie koniec misji, słuchajcie. Dobra, strzel w to. Wiem, że to mi nic nie da, że ja sobie teraz w to strzelę i to będzie koniec misji, bo i tak muszę tą jedną rzecz znaleźć. Co jest z tobą do cholery jasnej, ty bałwanie, strzel w to. No. I tu jest koniec misji, tak? Ta. Czyli muszę i tak powtórzyć misję, bo nie znalazłem jednej rzeczy. No, super. Super, naprawdę jestem się tak zadowolony, że to jest magia. Ale dobra, pomijmy, zobaczymy zatem, co się nam ułoży z puszek i jakie rzeczy znaleźliśmy. Zguba troli, jakaś strzałka z balonem, kartofel. Mamy kartofela. I dobra, tyle. Odblokowany schemat. Czego? Mitrilowy poganiacz. To jest mi potrzebne do chyba czerwonego klocka, z tego co pamiętam. No i mini zestawów puszek mamy wszystkie. No ale nie mamy jednej rzeczy jeszcze, którą muszę znaleźć. Bardzo oryginalna układanka, naprawdę.
Dobra. Dobra, pomijmy. Wracamy do Śródziemia. No i cóż, ludzie, teraz ja się z wami jeszcze nie żegnam. Będziecie mieli pokaz, gdzie jest ta ostatnia rzecz, której nie znalazłem. Po prostu powiem wam, wada wzroku poziom hard. Tutaj jest trzecia rzecz, którą można zdobyć w tej... Boże, czwarta rzecz. W sumie, no w każdym razie kolejna rzecz, którą można zrobić w tej misji. Tak jak mówię, wada wzroku poziom hard. No i to, że ktoś jest głupi, ponosi konsekwencje tego, ponieważ rzecz znajduje się na samym końcu części drugiej z tegoż zadania. Wypieprzać i dawać mi tego patyka. Pod koniec drugiej części tej misji. Wow, ale fajny ten... Nie wiem, co to jest w sumie, to jest Jedi, cholera jasna, czy co, ale Jezu, jak on tą zarobistą poświatę zostawia. Dobra, kolejna... Kurde, jeszcze nacisnąłem F9 niechcący zamiast Escape. Boże, dzisiaj mam fatalny dzień. W każdym razie, dobra, kolejna misja na 100%. Tak, wyjść do Śródziemia, zapisz i wyjdź. Zaliczona. Zobaczmy, co to za rzecz, bo jestem bardzo ciekaw. No cholera, to Jedi, no. Po prostu w Gwiezdne Wojny. Dobra, okej. Zobaczmy, co to za rzecz. Świecący patyk. Najzwyczajniejszy w świecie świecący patyk, naprawdę. No ale dobra, kolejna już misja, poszukiwanie dowodu za nami na 100% jest już ukończona. Ktoś mi napisał w komentarzu pod którymś tam odcinkiem, żebym wam pokazywał, ile mam procent już gry. W każdym odcinku, znaczy pod koniec każdego odcinka pokazać wam, ile mam procent gry. To już wam pokazuję. W ogóle mam 136 milionów już dzięki temu mnożnikowi. Mam 74% gry. Dobra ludzie, jeszcze tylko 24%. <laughs> Dzięki wam bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, to oczywiście zostaw komentarz, zostaw ocenę. Jeśli słyszysz mnie pierwszy raz, to zasubskrybuj. No i cóż, nie wiem, czy powiedziałem, że zajrzyj do opisu. W każdym razie widzimy się w kolejnej już misji na 100% z LEGO The Hobbit ścieżkami Śródziemia. Bez ścieżek, bez ścieżkami Śródziemia, tylko ze zwykłego LEGO The Hobbit. Dzięki, cześć, trzymajcie się, na razie.